Majowy poranek rozlewał się miękkim światłem przez białe firanki w moim salonie. Siedziałam przy kawie, wpatrując się w ekran telefonu, który właśnie zaczął dzwonić. Na wyświetlaczu pojawiło się znajome imię, Ewa, moja teściowa. Zawsze wzbudzała we mnie mieszankę niepokoju i rezerwy, ale tego dnia jej głos brzmiał inaczej niż zwykle, uprzejmie, niemal serdecznie. Dzień dobry, kochana, zaczęła ciepło, choć jej ton wciąż miał w sobie coś chłodnego. Chciałam ci powiedzieć, że planuję zorganizować małe przyjęcie na twoje urodziny. Chcemy, żebyś poczuła się u nas jak w domu. Przez chwilę wstrzymałam oddech. To nie była zwyczajna propozycja. Od lat nasze relacje z teściową były napięte, a każde spotkanie pełne ukrytych napięć i złośliwych komentarzy pod nosem. Dlaczego teraz taka nagła troska? A może to tylko przykrywką? Dziękuję, mamo Ewo, odpowiedziałam spokojnie, nie zdradzając swoich podejrzeń. To bardzo miłe z twojej strony. Chętnie przyjdę. Odłożyłam telefon, próbując opanować mieszane uczucia. Niedawno na moje konto wpłynęła kwota 60 000 dolarów, spadek po moim dziadku, o którym wiedziała tylko garstka osób. Wiedziałam, że dla niej i jej rodziny te pieniądze są nie lada kąskiem. Podejrzewałam, że planuje coś więcej niż tylko miłe spotkanie. Cały dzień minął na przygotowaniach do sobotniego przyjęcia. Przeglądałam w głowie różne scenariusze, jak powinnam się zachować, aby nie zdradzić, że wiem o pieniądzach. Nie chciałam dać im choćby najmniejszej przewagi. W mojej głowie krążyły też myśli o Marku, moim mężu. Od czasu spadku zmienił się. Stał się bardziej wycofany, czasem patrzył na mnie z jakimś nieokreślonym dystansem, którego wcześniej nie znałam. Zastanawiałam się, czy i on jest w zmowie z matką, czy też może sam został zmanipulowany. Przed snem na chwilę wyjrzałam przez okno. W blasku księżyca majowa noc zdawała się spokojna, ale moje serce nie dawało spokoju. Sobota nadeszła szybciej niż się spodziewałam. Podjechałam pod dom teściowej z lekkim niepokojem, choć starałam się zachować spokój. Z zewnątrz nic nie zdradzało, że za białym ogrodzeniem kryje się scena, na której rozgrywa się znacznie więcej niż zwykłe urodziny. Drzwi otworzyła mi sama Ewa, uśmiechając się uprzejmie, ale w jej oczach widziałam chłodne światełko kalkulacji. Wewnątrz domu powitała mnie delikatna muzyka klasyczna i zapach świeżych kwiatów, piwonii i jaśminu, które zawsze kojarzyły mi się z czymś nietrwałym, ulotnym, jak atmosfera tego miejsca. Na stole stały talerze z wykwintnymi przekąskami, łosoś wędzony, miniaturowe tartaletki z kozim serem i rukolą, owoce morza, a także kieliszki z musującym szampanem. Wszystko wyglądało jak z katalogu, perfekcyjnie, ale dla mnie to była raczej scena przygotowana pod pewien cel.
Przy stole siedział Marek, mój mąż, ubrany w elegancką, choć skromną koszulę. Kiedy mnie zobaczył, na jego twarzy pojawił się lekko wymuszony uśmiech. Miał w oczach zmęczenie i coś, co trudno było nazwać, może niepokój, może złość. Wszystkiego najlepszego, powiedział, wręczając mi prezent, album ze zdjęciami naszej rodziny, oprawiony w skórę. Wziął moją dłoń w swoją, ale był to gest bardziej formalny niż czuły. Goście zaczęli napływać. Sąsiedzi, dawni znajomi rodziny, kuzyni, których nie widziałam od lat. Każdy z nich uśmiechał się uprzejmie, życzył mi wszystkiego najlepszego, ale ja obserwowałam ich spojrzenia, które zdawały się mówić: czekamy, co zrobisz z tym majątkiem. Mama Ewa była w swoim żywiole, przemykała między gośćmi, zgrabnie prowadziła rozmowy, ale co chwilę zerkała na mnie ukradkiem. W jej spojrzeniu nie było nic matczynego, tylko zimna kalkulacja i chęć kontroli. Podczas przerwy na kawę podeszła do mnie z filiżanką gorącej herbaty. Wiem, że ta zmiana, czyli spadek, to dla ciebie wielka rzecz, zaczęła, patrząc mi prosto w oczy. Ale pamiętaj, że rodzina to najważniejsze, a pieniądze mogą nas zniszczyć, jeśli się nie zjednoczymy. Jej słowa brzmiały jak ostrzeżenie i prośba jednocześnie. Uśmiechnęłam się lekko, starając się nie zdradzić, że podejrzewam ją o coś znacznie gorszego. Rodzina jest najważniejsza, odpowiedziałam spokojnie, odstawiając filiżankę. Cieszę się, że o tym pamiętasz, mamo Ewo. Wieczór mijał powoli, atmosfera z pozoru była miła i ciepła. Jednak ja wiedziałam, że to tylko cisza przed burzą. Niedzielne popołudnie po przyjęciu upływało mi na sprzątaniu, uporządkowaniu myśli. Mimo że impreza wydawała się na pierwszy rzut oka spokojna, coś w całym tym przedstawieniu drażniło mnie i nie dawało spokoju. Teściowa, z pozoru serdeczna i uśmiechnięta, kryła w sobie niewidzialną siłę manipulacji, która wyczuwałam coraz wyraźniej. Rozmawiając przez telefon z moją najlepszą przyjaciółką Magdą, wyznałam jej swoje obawy. Wiesz, Magda, ta cała impreza to była pułapka, powiedziałam, starając się brzmieć spokojnie, choć w środku czułam narastający niepokój. Mama Marka zachowuje się inaczej. Zbyt uprzejma, zbyt wyrachowana. I mam wrażenie, że ciągle obserwuje każdy mój ruch. Magda zrozumiała mnie bez słów. To zawsze tak jest z takimi ludźmi, odpowiedziała. Chcą coś więcej niż tylko miłego spotkania. Uważaj na swoją rodzinę, zwłaszcza jeśli w grę wchodzi spadek. Rozmowa dodała mi trochę siły, ale też uświadomiła, że nie mogę być bierna. Postanowiłam na chwilę oderwać się od tych myśli i zajrzeć do mojego małego ogrodu.
Słońce powoli chyliło się ku zachodowi, a na rabatach kwitły tulipany i narcyzy. To było moje miejsce spokoju, gdzie mogłam zapomnieć o codziennych problemach, choć na krótko. W tym czasie Marek zajął się przygotowywaniem obiadu, ale był zamyślony i zdawał się unikać rozmów. Gdy tylko próbowałam z nim porozmawiać o przyjęciu, odwracał temat albo mówił wymijająco. Marek, czy wszystko w porządku? Zapytałam pewnego wieczora, gdy siedzieliśmy przy stole. Tak, po prostu dużo pracy w ostatnich dniach, odpowiedział krótko, nie patrząc mi w oczy. Zaczęłam rozumieć, że sprawa spadku i teściowa to nie tylko moja walka, on też jest w to wmieszany, ale nie chce lub nie może się otworzyć. Kilka dni po przyjęciu postanowiłam przejrzeć dokumenty spadkowe jeszcze raz, by upewnić się, że wszystko jest w porządku. Wiedziałam, że mama Ewa jest zbyt sprytna, by działać bez przygotowania, więc chciałam mieć pewność, że nikt nie próbuje wrobić mnie w jakieś niekorzystne formalności. Przeglądając papiery, zauważyłam kopertę, którą wcześniej przeoczyłam, leżała ukryta między fakturami. Na kopercie widniało moje imię, ale pismo było zupełnie inne, bardziej formalne, chłodne. Otworzyłam ją ostrożnie i znalazłam w środku list, który wyglądał na sporządzony przez prawnika. Czytałam uważnie. Szanowna Pani, w związku z ostatnimi wydarzeniami i zgłoszonymi roszczeniami ze strony rodziny państwa męża, uprzejmie informuję, że mogą pojawić się próby odzyskania części spadku w sposób niezgodny z prawem. Słowa te wywołały we mnie dreszcz. Ktoś już podjął ruchy prawne, a ja nie zostałam o tym poinformowana. Może mama Ewa już działała za moimi plecami? Pomyślałam, że muszę porozmawiać z Markiem. Tym razem stanowczo. Marek, znalazłam list od prawnika. Ktoś próbuje coś zrobić z moim spadkiem? Spytałam, patrząc mu prosto w oczy. Tym razem Marek spuścił wzrok, a jego twarz przybrała wyraz zmęczenia i bezradności. Wiem o tym, przyznał cicho. Mama już zaczęła działać. Ale nie chcę, żebyś się tym martwiła. Postaram się to załatwić. Jego słowa nie przyniosły mi ulgi. Wręcz przeciwnie, poczułam, że jestem wciągnięta w coś, co może wymagać ode mnie więcej siły i sprytu niż kiedykolwiek. Następne dni upływały mi w stanie ciągłego napięcia, które próbowałam ukryć przed rodziną i znajomymi. Wiedziałam, że muszę zachować pozory spokoju, zwłaszcza wobec teściowej, która z każdym kolejnym dniem zdawała się coraz bardziej wnikliwie obserwować moje zachowania. Jej uprzejmy uśmiech stał się niczym maska, za którą kryły się nieprzeniknione plany. Pewnego wieczoru, wracając z pracy, zatrzymałam się przypadkiem pod kawiarnią, gdzie często spotykałam się z dawną koleżanką z liceum, Kasią. Postanowiłam wejść na chwilę, żeby się z nią zobaczyć i odetchnąć od domowych problemów. Kasieńka przywitała mnie z radością, a rozmowa szybko zeszła na temat naszych życiowych doświadczeń.
Słuchaj, Ankoł, zaczęła Kasia, patrząc na mnie z powagą, pamiętasz, jak kiedyś rozmawiałyśmy o tych wszystkich tajemnicach, które chowamy w rodzinach? Mam coś, co może cię zainteresować. Jej słowa zaintrygowały mnie, więc poprosiłam, by opowiedziała więcej. Otóż kilka miesięcy temu moja ciotka znalazła się w podobnej sytuacji jak ty, kontynuowała Kasia. Jej teściowa również próbowała przejąć pieniądze po spadku, organizując fałszywe przyjęcie. Wiesz, jak to bywa, pozory, ukryte intencje, a prawda wychodzi na jaw dopiero wtedy, gdy już jest za późno. Zatrzymałam się na moment, czując, jak serce zaczyna bić szybciej. Co się stało z twoją ciotką? Zapytałam szeptem. Na szczęście zorientowała się wystarczająco wcześnie. Z pomocą prawnika i przyjaciół zaczęła zbierać dowody i działać przeciwko rodzinie, zanim straciła wszystko, wyjaśniła Kasia. Rozmowa ta utwierdziła mnie w przekonaniu, że nie mogę czekać z założonymi rękami. Muszę być czujna i walczyć o swoje. Wiedząc, że samotna walka może być trudna, postanowiłam podzielić się swoimi obawami z jedną osobą, której ufałam bezgranicznie, moim przyjacielem z dzieciństwa, Pawłem. To on zawsze był moim oparciem w trudnych chwilach. Spotkaliśmy się w małej, cichej kawiarni, gdzie mogliśmy porozmawiać bez obaw, że ktoś nas podsłucha. Paweł, sytuacja jest poważna, zaczęłam. Moja teściowa i jej rodzina planują coś z moim spadkiem. Czuję, że chcą mnie oszukać i wyciągnąć ode mnie te pieniądze. Paweł spojrzał na mnie z powagą, ale też z determinacją. Nie pozwolimy na to, Anka, powiedział stanowczo. Musimy działać mądrze. Masz jakieś dokumenty, które mogłabyś mi pokazać? Wyjęłam kopertę z listem prawnika i inne papiery, które znalazłam. Znalazłam to niedawno, powiedziałam. Ale wiem, że mama Marka już coś kombinuje, tylko nie wiem, co dokładnie. Paweł przeglądał dokumenty uważnie. To może być początek czegoś większego, ocenił. Musimy zebrać dowody, nagrać rozmowy, dokumentować każde podejrzane zachowanie. Zorganizuję ci kontakt do prawnika, który pomoże ci zabezpieczyć majątek. Wiedziałam, że to będzie trudna i wyczerpująca walka, ale dzięki wsparciu Pawła poczułam, że nie jestem sama. W międzyczasie zaczął pojawiać się coraz bardziej wyraźny podział w rodzinie. Niektórzy krewni zaczęli unikać mnie lub wręcz z daleka rzucali pełne niechęci spojrzenia. Pojawiły się ciche rozmowy za plecami, a mama Ewa zaczęła coraz częściej podszeptywać Markowi, jakby chciała go przekonać, by opowiedział się po jej stronie. Wiedziałam, że nadchodzi moment, kiedy wszystko wyjdzie na jaw, a ja muszę być na to przygotowana. W miarę jak dni mijały, napięcie między mną a teściową stawało się niemal namacalne, choć na zewnątrz starałam się zachować spokój i normalność. Mama Ewa potrafiła perfekcyjnie maskować swoje zamiary, ale coraz częściej czułam na sobie jej przenikliwe spojrzenie, które nie pozostawiało złudzeń, była gotowa do działania. Pewnego wieczoru Marek wyszedł z domu na chwilę, zostawiając mnie samą.
Wtedy zdecydowałam się na odważny krok, zajrzałam do jego biurka, o którym wiedziałam, że trzyma tam ważne dokumenty. Serce biło mi szybciej, ale wiedziałam, że muszę wiedzieć więcej. W szufladzie znalazłam kopertę oznaczoną napisem Sprawy rodzinne. Ostrożnie ją otworzyłam i zaczęłam przeglądać zawartość. Były tam rachunki, jakieś pisma urzędowe i przede wszystkim notatki, zapiski Marka dotyczące planów mamy i jej próby przejęcia części mojego spadku. Przeczytałam między innymi, mama naciska, by przekonać Ankę do podpisania dokumentów. Chce, by zrezygnowała z części spadku na rzecz rodziny. Zaskoczyła mnie ta informacja, ale jednocześnie utwierdziła w przekonaniu, że to prawdziwa wojna, a ja muszę być ostrożna. Tego samego wieczoru zdecydowałam się na rozmowę z Markiem. Marek, znalazłam twoje notatki. Dlaczego nie powiedziałeś mi wcześniej? Zapytałam spokojnie, ale z wyczuwalną determinacją. Bałem się, że się zdenerwujesz, odparł, nie patrząc mi prosto w oczy. Moja mama jest nieprzewidywalna, a ja nie chcę, żebyś z nią walczyła sama. Ale nie mogę tak siedzieć i czekać, powiedziałam. Musimy działać razem. Marek skinął głową, jakby to właśnie czekał na moje słowa. W kolejne dni spotykałam się regularnie z Pawłem, który okazał się nieocenionym wsparciem. Zorganizował mi kontakt z prawnikiem specjalizującym się w sprawach spadkowych, a także podpowiedział, jak nagrywać rozmowy i zabezpieczać dowody. Rozpoczęłam też rozmowy z niektórymi członkami rodziny Marka, którzy byli mniej zaangażowani w intrygi mamy. Ku mojemu zaskoczeniu, kilku z nich wyrażało sympatię i chęć pomocy. W międzyczasie teściowa organizowała kolejne spotkania, na których próbowała subtelnie wywierać presję. Podczas jednego z takich wieczorów, kiedy Marek był w pracy, zaprosiła mnie do salonu. Anką, wiesz, że wszyscy chcemy twojego dobra, zaczęła z pozorną troską. Może warto rozważyć kompromis? Spadek to nie wszystko, rodzina jest ważniejsza. Jej słowa brzmiały jak pułapka, ale ja nie dałam się złapać. Doceniam troskę, mamo Ewo, ale wolę podejmować decyzję sama, odpowiedziałam spokojnie, patrząc jej prosto w oczy. Widząc, że moja postawa nie ustępuje, odsunęła się lekko, ale jej oczy wciąż były pełne zimnej determinacji. Wiedziałam, że walka będzie trudna, ale dzięki wsparciu Marka i Pawła czułam się silniejsza. To była moja rodzina i mój majątek, nie pozwolę, by ktoś ich odebrał. Napięcie między mną a teściową rosło z każdym dniem. Jej subtelne naciski zamieniły się w coraz bardziej zdecydowane próby wpływu, które zaczęły przekraczać granice zwykłej rodzicielskiej troski. Marek próbował załagodzić sytuację, lecz coraz częściej czułam, że jest rozdarty między matką a mną.
Pewnego wieczoru, gdy Marek wyszedł na spotkanie służbowe, a dom zamilkł, postanowiłam ponownie zajrzeć do dokumentów, które Marek trzymał w biurku. Tym razem odkryłam coś, co zaskoczyło mnie do głębi, umowę podpisaną w tajemnicy, w której zgadzałam się na rzekomy podział spadku na rzecz rodziny teściowej. Nie przypominałam sobie, bym kiedykolwiek ją podpisywała. Dokument był fałszywy. Wiedziałam, że muszę działać szybko i zdecydowanie. Następnego dnia spotkałam się z prawnikiem, któremu pokazałam dokument. Jego reakcja była natychmiastowa. To ewidentne fałszerstwo, powiedział poważnie. Musimy to zgłosić i przygotować się do walki w sądzie. Zdecydowałam, że nie poddam się bez walki. Marek, dowiedziawszy się o fałszerstwie, w końcu zaczął otwarcie stawać po mojej stronie. Jego matka próbowała jeszcze naciskać, ale teraz nasza wspólna determinacja była silniejsza niż kiedykolwiek. Razem z Pawłem i prawnikiem zaczęliśmy zbierać dowody, nagrania rozmów, e-maile, wszelkie podejrzane zachowania. Każdy krok dokumentowaliśmy. W międzyczasie teściowa zaczęła tracić wsparcie niektórych członków rodziny, którzy nie chcieli brać udziału w jej intrygach. Marek i ja coraz częściej spędzaliśmy wieczory na planowaniu kolejnych działań i wzmacnianiu naszej relacji. To była walka o nasze życie, o naszą przyszłość. Nie pozwolimy, by ktoś odebrał nam to, co nasze, mówił Marek pewnego wieczora, ściskając moją dłoń. Czułam, że razem możemy pokonać każdą przeszkodę. Zbliżał się dzień, który miał zdecydować o losie mojego spadku, termin rozprawy sądowej. Przez ostatnie tygodnie Marek i ja z nieustępliwością zbieraliśmy wszelkie dowody, które mogły świadczyć o fałszerstwie i manipulacjach ze strony teściowej. Każdego dnia napięcie rosło, atmosfera w domu Marka stawała się coraz bardziej napięta. Mama Ewa, choć na zewnątrz zachowywała zimną maskę, wyraźnie traciła kontrolę. Kilka razy przypadkowo usłyszałam rozmowy, w których podnosiła głos na Marka, oskarżając go o zdradę i brak lojalności wobec rodziny. Nie masz prawa stanąć po stronie tej kobiety. Krzyczała w słuchawkę. To ona chce nam zabrać wszystko. Marek jednak stał niewzruszony. Przysięgł mi lojalność i razem stawiliśmy czoła nie tylko prawu, ale i rodzinnej zdradzie. W dzień rozprawy ubraliśmy się starannie i wyruszyliśmy do sądu. Serce biło mi szybko, ale czułam siłę płynącą z wiedzy, że jesteśmy przygotowani. Podczas rozprawy przedstawiliśmy wszystkie dowody, a prawnik skutecznie wykazywał fałszerstwa i manipulacje teściowej. Widać było, że sąd jest wstrząśnięty, a mama Ewa zdawała się coraz bardziej bezradna. Po kilku godzinach napiętej rozprawy zapadł wyrok, sąd przyznał mi pełne prawo do spadku, odrzucając wszystkie roszczenia teściowej i jej rodziny. Mama Ewa opuściła salę zgnębiona, a ja poczułam, jak ogromny ciężar spada z moich barków. Marek ujął moją dłoń i uśmiechnął się z ulgą. To koniec tej historii, Anka, powiedział cicho. Teraz zaczynamy nowy rozdział.
Wróciliśmy do domu, gdzie czekał na nas przyjaciel Paweł. Wspólnie świętowaliśmy nasze zwycięstwo, choć wiedzieliśmy, że prawdziwa walka o rodzinę i zaufanie dopiero się zaczyna. Dzięki temu doświadczeniu nauczyłam się, że siła nie leży tylko w pieniądzach, ale przede wszystkim w tym, komu ufasz i z kim potrafisz stawić czoła przeciwnościom. Wiedziałam, że przed nami jeszcze wiele wyzwań, ale byłam gotowa stawić im czoła, bo w końcu byłam wolna.